A tu mamy swojego papieża wybranego przez rajd publiczny. I kolejny garbusik polskiej literki tak zwanej. I utrzymujemy, tak jest. Jest to moc, jest to zaangażowanie. Czwarta zresztą, no to też nieźle, 319. Ale Fiatów nie może być przypalane, bo jak będzie przypalone, to może potem być już nieruszone. Potem Porsche Corvetta i to model chyba z 82. Elegancko, już kolejny raz na rajdzie Koguta, któryś z kolei. Nawet dwunastkę tam mieli przyczepioną. No ciekawe, czy kiedyś byli na... O, a tutaj mam wrażenie, że mamy déjà vu chyba. Nie wiem, czy się coś takiego działo, ale to w rządzie często bywa. Następnym razem musicie się miejscami zamienić. I strojami, panie Leszku. Niesamowite, niesamowite jest to, z jakim zaangażowaniem oławianie się tutaj prezentują oraz oczywiście wszyscy osoby z całej Polski, które zjechały dzisiaj, aby wykonać tą trasę do Piwnicznej Zdrój. To jest po prostu coś pięknego. 520 tutaj, czyli BMK, która dalej w chodzie na polskiej glebie. Jedziemy, jedziemy, stopujemy. Let's go, let's go, let's go. Tak jest, do przodu. I dołączyć do Rajd Koguta 2025, dziewiąta edycja, 3,5 miliona złotych. Wielka kwota zebrana na cele szczytne, cele charytatywne. Przypominam, że w Niepodowicach z Głąbą to też jest piękny rajd, który będzie wjechał przez Polskę do Turcji, czyli już troszkę kawałek dalej niż do Piwnicznej, ale atmosfera podobna. Chodzi o to serce, chodzi o to pomaganie, chodzi właśnie o tą energię, którą cały czas się dzielimy.
Jedziemy, kochani, bo tutaj czasu jest mało, aut jest dużo. Wszyscy muszą się tam ładnie zaprezentować i wyruszyć o czasie. A tu ogóreczek, proszę bardzo. Okna umyte. Okna umyte, można jechać. Polskich to w Colorado takich nie brakuje. Ale na szczęście japońskich drogach również w tym momencie. I żuczki. Jeszcze raz kolejna ławka. Te same żuczki do przodu, to Rajd Koguta. I to już 9. edycja tego pięknego wydarzenia. A my dalej relacjonujemy tutaj, co się dzieje. Zapraszamy Was do jeszcze jednego miejsca, do Akcji organizacji. A proszę, oczywiście gdzieś troszeczkę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pozdrawiamy, pozdrawiamy i cieszymy się, że jesteście z nami. A tutaj Merolek z Sugar Blackiem, SMC z silnikiem ponad zero, ogromny silnik, kolejny fiacik, maluszek i Opelek. No to są samochody, które jeszcze niedawno były bardzo, bardzo popularne na polskich drogach, teraz właśnie już prezentują się jako zabytki. Tak to bywa. A nasz kogut tutaj dzielnie na straży. Jak przy Pałacu Buckingham. No ale chyba wątpliwość. Proszę oddać gęsi. Chyba że to jakiś taki kogut maska. I nawet nie skręca w lewo chyba.
Teraz Grafika, który motoryzacji nadjeżdża.
Tak jest, utleniaczka jest...
Zobaczmy. Niemiec wjechał.
Zawsze mi się podobało, zawsze tak jest. Te cztery światła, które z czego dwa świeciły, reszta była do mrugania właśnie na osoby, które były trzeźwe, to żeby wyprzedzić
Jak towarzyszko niektórych czasem się potrafi, bardziej zwraca uwagę, a taka postura takiego samochodu.
Zawsze kiedyś wjechałeś taką stację,
Można powiedzieć, droga, nie?
to jest Tak jest, tak jest, to skarb Sportowa. No, naprawdę piękny samochodzik, piękny samochodzik. To Państwo wysiadają, a ja jadę. <laughs> Szybkie zdjęcie, już nie ma auta. Tak też może być, więc nie ma co za długo poza samochodem stać, trzeba jechać. Szybciuteńko, szybciuteńko. Bardzo prosimy, że jak zdjęcie, to szybciutko, bo przypominamy 2,5 tysiąca samochodów, to jeszcze nawet, wydaje mi się, 1/20 nie przejechała.
No, to mamy czasu dużo, więc tam się widzę kolejeczka duża robi. Wszyscy objeżdżają, tak patrzę, obserwuję tą drogę tutaj, tak widzę, tak wszyscy jadą, robią kółeczko, wracają. Ale to właśnie